Cześć wszystkim, tu Catherine. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać mój trening skokowy razem z Ariel. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak zaczniemy, chciałabym Wam trochę właśnie o tym koniu opowiedzieć. Jest to klacz rasy trakeńskiej, niedawno skończyła sześć lat, no i zakupiłam ją parę miesięcy temu. Widać, że ma wielkie serce do skoków oraz do krosu. Jeśli chcielibyście, abym trochę więcej o niej opowiedziała, możecie napisać w komentarzu. Jak już możecie teraz zauważyć, osiodłałam już i ogarnęłam Ariel. Teraz pozostało już tylko pojechać na ujeżdżalnię. Uznałam, że jest to niedaleko, więc zamiast prowadzić ją, pojechałyśmy stępem. Przy okazji też już ją rozstępowałam. Jak już dotarłyśmy na ujeżdżalnię, rozstępowanie miałam z głowy. A więc chwilę tylko postępowałam i przeszłam do kłusa. Następnie do galopu. Po dłuższej rozgrzewce postanowiłam przejść do skoków. Pierwszą przeszkodą, jaką przeskoczyłam, był krzyżak. Zrobiłam to kłusując. Następnie powtórzyłam ćwiczenie, tylko że z galopu. No i z tym Ariel poradziła sobie bardzo dobrze. Następnie szybszym tempem postanowiłam przejechać ciąg składający się z dwóch przeszkód. Później postanowiłam przeskoczyć parę niższych przeszkód z wolniejszego galopu, ponieważ chciałam, aby Ariel trochę sobie odpoczęła. No i przed ostatnią przeszkodą trochę Ariel mi dodała, ale to była moja wina, ponieważ jej nie przypilnowałam. Później postanowiłam trochę postępować, żeby Ariel się rozluźniła. Po chwili przerwy postanowiłam pojechać jeszcze parkour.
No i z tym Ariel też poradziła sobie świetnie. Po parkurze jeszcze dałam chwilę Ariel, aby ochłonęła. Pod koniec treningu postanowiłam jeszcze przeskoczyć te dwie przeszkody, które skakałam na początku treningu. Następnie dałam chwilę Ariel, aby odpoczęła. No i potem już skończyłyśmy nasz trening. Kiedy dotarłam do stajni, oczywiście rozsiodłałam Ariel. Podsumowując, był to bardzo fajny trening. Tylko raz i to z mojej winy przyspieszyła przed przeszkodą. Jestem z niej bardzo dumna i zadowolona. Będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Jak tak, to możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Ja już bez przedłużania kończę. Pa, pa!